Witajcie w sobotę. Pojechaliśmy sobie połazić po lesie. Weźmiemy reklamówkę i zobaczymy, czy nam się coś uda nazbierać. Jak coś znajdziemy, to Wam pokażę. A teraz lecimy w las i zapraszam Was na dalszy ciąg filmu. Wiecie, dla kontrastu grzybki dla teściowej. Bardzo, żeby nie było, że nie ma grzybów w lesie. Pokazuję. Idziemy dalej, zobaczymy, może to coś jest innego. Jak są muchomory, to może są i jakieś inne. Na razie to mamy tylko trójaki same. Oczywiście przy samej drodze. No, tu mamy kolejne dwa. Wejdziemy kawałek jeszcze. Tu trochę zjedzony. Tu mamy kolejny, kolejny. Mamy kolejny wysyp, ładny, cała rodzinka. Idziemy, zobaczymy dalej. Zaraz do nich wrócimy. Tu mamy kolejne. O, tego od razu wykręcimy. O, czekamy. O, taki maślaczek. Ma coś jeszcze? O, ładnie.
I jeszcze tam.
Tam mamy, zobacz, sporo.
Tam jeszcze są.
Tu, żeby nie rozdeptać. Mamy. Słuchajcie, chodzimy dalej i widzimy kolejne maślaki. Tu. Tu, ale te chyba będą skonsumowane. Rozejrzymy się dalej. Czy coś jest? O, ładna, taki widoczek. A my kosimy dalej. Kolejny. Podejdziemy wyżej. Zobaczymy.
Tu mamy kolejne dwa. I to chyba byłoby w tym miejscu na tyle.